Każdy niech sobie wybierze.
Buraka?
Tak?
Ja już sobie wybrałam jednego.
O, najmniejszego.
No.
Ty, dla mnie to nie ma buraków.
Tego to nie podniesiesz. Ten ci się w ręku zgubi. O.
Ten, o.
O, patrz jaki mały, jak piłeczka palantowa.
O, a tak, najmniejszego.
Coś można było wybrać.
No i jaki tu jest plan, na co?
No, przez stodołę przerzucić. Agnieszka pierwsza.
Agnieszka to jest słabym zawodnikiem.
Rzucaj, rzucaj, bierz rozpęd od studni.
Bieganie nie jest moją mocną stroną. To nie jest sport dla mnie.
No.
Nie, to tak się jakoś rzucało piłeczką palantową, taką jakoś. Raz, dwa, trzy i uuu!
Brawo! O, bliżej.
No, teraz ty masz. O panie!
<laughs> Wpadło do środka.
<laughs>
A ja mam taką technikę.
O!
No, no tak to wiesz, on jabłkami przez stodołę przerzuca tak.
No.
No, uwaga, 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 ladies and gentlemen, uwaga, bo on może spaść, ten burak.
O
Poszedł! Za stodołę! Trafiłem coś.
No chyba ptaka. Co on tam upolował ten cudak?
Zobaczymy, co spadło. Słuchaj, bo jak
Coś tu leży.
oskubiemy, to będzie obiad.
No tak.
A nie, to kaczor.
O! Kaczka.
Kaczor?
Skąd wiesz, że kaczor?
A może kaczka?
A otóż wiosna, bo przyleciały. O się dycha.
<laughs>
Jeszcze chodzi.
A czemu on buzią do ziemi leży?
A o jakiś...
Ale to lotnik, zobacz.
O, zdziwiony.
Ale zdziwiony.